Autentycznie nie wiem, jak mam zacząć ten odcinek, bo jestem bardzo skonsternowany po obejrzeniu odcinka czwartego Rodu Smoka. Bardzo skonsternowany. Ale to za chwilę. Witam serdecznie. Czwarty odcinek House of the Dragon i zapraszam do oglądania. Oczywiście ostrzeżenie przed spoilerami. Chwilę, powinienem się podgłośnić troszeczkę. Tak, o, dobra, chyba teraz będzie lepiej. Ach, naprawdę autentycznie nie wiem, co mam mówić, bo... Okej, jak nie wiem, od czego zacząć, to zacznę od początku. Zawsze działa. Więc tak. Pierwsza scena, jaką dostajemy w odcinku, to jest scena, gdzie Rhaenyra jest w jakimś tam gdzieś zamku, już nie pamiętam gdzie, ale było to chyba powiedziane. I dostaje tam różnych kandydatów do wyjścia za mąż, tak, na męża i musi się rozważyć, no bo w końcu Viserys, czyli król, obiecał jej, że będzie mogła sobie sama wybrać, jeżeli nie przymusi, tak? Jakoś tak to było. No i ma tam kilku tych kandydatów i może sobie wybierać. Oczywiście nie wybiera żadnego, to jest clue tej sceny, że ma tylu kandydatów, a koniec końców nie bierze żadnego. To wiadomo, tam pomiędzy tymi rzeczami dzieje się dość sporo. Znaczy sporo, no takich, wiecie. To nie polega tylko na tym, że jest kilku kandydatów i ona ma wybrać, tam coś się dzieje, no ale nie chcę się już tak bardzo zagłębiać w szczegóły. Bo jak pewnie słyszycie po głosie, to zmęczony jestem dość ostro. Ale dobra, <laughs> to nie jest ważne w tym momencie. No ten początek odcinka, tam pierwsze właśnie, pierwsze sceny kończą się, że prezentują mi takiego, wiecie, młodego, młodego lorda, którego zaczepia jakiś tam starszy i wywiązuje się między nimi bójka i ten najmłodszy zabija tego starszego. No, o ile właśnie cała ta otoczka tego, że ma wybrać sobie męża, jest dość głupiutka, to akurat ta scena, <laughs> że ten zabija tego, to dość zabawnie wyszło, więc ten począteczek jest taki, no, tak jak mówiłem przed chwilą, głupiutki, ale zabawny. Później rzuciło mi się w uszy soundtrack, który zdecydowanie cały czas od tego drugiego, powiedzmy, odcinka trzyma poziom. Bo ile, tak jak mówiłem, w pierwszym odcinku było sporo tych soundtracków z Gry o Tron, stricte wziętych, to później już o wiele więcej się pojawia tych oryginalnych do serialu i tutaj również one są i są świetne. One mi się absolutnie cały czas bez przerwy podobają.
Następną rzeczą, która też mi się podoba, jest nowy wygląd Daemona z krótkimi włosami. I nie są to takie krótkie, jak widzieliśmy na zwiastunach, gdzie będzie miały je tak powiedzmy do szyi, tylko są jeszcze krótsze. Coś jak Otto w pierwszym odcinku, bo teraz Otto też ma trochę dłuższe. Coś takiego, chociaż też ciut krótsze ma Daemon. No mi się podoba ten look, zdecydowanie wygląda bardzo w porządku, już mniej elfio, bardziej ludzką, że tak powiedzieć, ale mówię, gra aktorska i tak cały czas trzyma poziom, czy to właśnie Otto, czy Daemon, czy Rhaenyra, oni cały czas, jak mówiłem wcześniej, mówiłem wcześniej o tym, że grają dobrze, to jak najbardziej to podtrzymuję, bo grają znakomicie, no mi się bardzo podoba. Kolejną kwestią, która rzuciła mi się troszeczkę w trakcie oglądania na myśl, no to to jest to, co się dzieje ze złotymi płaszczami. No bo mieliśmy na koniec pierwszego odcinka taki motyw, że złote płaszcze razem z Daemonem popłynęły, poleciały na Smoczą Skałę, na Dragonstone. No i zaś w drugim odcinku mieliśmy tą po prostu przecudowną scenę, gdzie stali naprzeciwko siebie na moście, Otto z Daemonem. No i tam Daemon w tej fortecy miał całą armię tych złotych płaszczy ze stolicy zabranych. No i ja się pytam, co się z nimi stało. Bo Daemon już nie siedzi w Smoczej Skale. Od tam chyba, nie wiem, czy w trzecim odcinku jeszcze siedział, chyba już nie. W sumie na koniec drugiego odcinka już był w Driftmarku. Więc no od tamtego momentu on już nie siedzi w ogóle w Smoczej Skale. W ogóle Smoczej Skały nie było. Nie było nic, żadnej akcji na Dragonstone więcej chyba, z tego co pamiętam. No więc co się stało z tymi złotymi płaszczami? Jakby wróciły do stolicy? Czy one tam dalej siedzą? Co robią? I też co się dzieje na Dragonstone? Czy znowu jest niczyje, takie wiecie? Czy nadal jest tego Daemona i nikt o tym nie mówi? No nie wiem. Nie wiem, nie wiem. I tak jak w poprzednim odcinku mówiłem o, tak wracając troszeczkę jeszcze w wątkach o Karmicielu Krabów, to jak w poprzednim odcinku mówiłem, że pewnie w następnym będzie o nim coś powiedziane w kwestii fabularnej, kim on był tak w sumie, no bo to musiała być jakaś jakkolwiek istotna postać, skoro przede wszystkim miała szarą łuszczycę. No ale nie. Tu ku mojemu zaskoczeniu nie dowiedzieliśmy się absolutnie nic więcej na temat tej postaci. Troszeczkę się na tym zawiodłem, bo jednak liczyłem, po prostu mnie zaciekawiła ta postać, więc liczyłem, że coś więcej się o niej dowiemy, o tym bohaterze. Ale nie. Ku właśnie, jak mówiłem przed sekundą, ku mojemu zdziwieniu. No, jakby, no. I ani nie było nic wspomniane o tej szarej łuszczycy, ani nie było nic wspomniane o tych złotych maskach synów Harpii, więc no nie dowiedzieliśmy się nic. Jedną też ze sceny na początku odcinka jest, jak Daemon właśnie przypływa do, czy przylatuje na swoim smoku do Królewskiej Przystani i mówi królowi w oficjalnej audiencji, gdzie tam jest pełno ludzi, dworzan i szlachty. W takiej audiencji informuje króla, że ludzie właśnie ze stopni, gdzie wygrali wojnę, obwołali Daemona królem Wąskiego Morza. Tak jest też tytuł odcinka, czyli King of the Narrow Sea. I że obwołali go królem. I tu też ku mojemu, może nie zdziwieniu, ale takiemu, nie wiem, jak to nazwać tak szczerze. Daemon składa hołd królowi i oddaje mu ten tytuł. No tutaj wiadomo, no Daemon mógł, skoro ludzie go tak obwołali, mógł sobie poczekać chwilę, zebrać armię z wybrzeży właśnie Wąskiego Morza, wzniecić jakąś rebelię, ale nie. Widać, że on gra w tym też swoją grę cały czas i chce ugrać dla siebie jak najwięcej. Co też później widać, jak składa królowi propozycję orzenku z Rhaenyrą. Daemon zabiera tak mniej więcej w środku odcinka, cały środek odcinka tak naprawdę jest zarezerwowany, zajęty przez wypad Rhaenyry i Daemona do miasta. Do Królewskiej Przystani po nocy i sobie tam chodzą, jakieś tam i piją, i balują, i oglądają teatr i tak dalej. Aż w końcu kończą swoją przygodę w, jak oni to mówią, domu uciech, czyli po prostu w burdelu. I tam, pomijając wszystko, co tam się dzieje, Daemon mówi w sumie to dość, dość ważne słowa do Rhaenyry o tym, że coś tam, że wiadomo, że wyjść za mąż, za dużo, że wiem. Wyjście za mąż jest obowiązkiem, ale i tu też właśnie trochę podobne do Jaimiego i Cersei z Gry o Tron, tak, do Lannisterów, że miłość nie wybiera. I mniej więcej taki jest ten przekaz i to jest dość ważne w stosunku do całokształtu postaci w sumie Rhaenyry, gdzie Daemon jej mówi takie rzeczy, no, które pewnie później będą miały, w sumie już miały nawet w tym odcinku na nią spory wpływ. I przez to, że oni byli razem w tym burdelu widziani, są oni oskarżeni przez Otta, bo Otto się dowiedział od swojego szpiega, są oskarżeni o to, że w tym burdelu, jakby wiecie, razem czynili czynności pewne, wiecie, o co chodzi. Że Rhaenyra z Daemonem. No i wywołuje się wielka awantura. Otto mówi królowi, Alicent podsłuchuje, Alicent go rozmawia z Rhaenyrą.
Kurde, już naprawdę tyle tam rozmów się działo. Tyle tam tych zawiłości. Jakby może nie, że się pogubiłem, bo się nie pogubiłem. Ale po prostu nie jestem w stanie teraz wszystkiego przytoczyć. Ale dochodzi mniej więcej do takiego momentu, że Daemon w sumie stwierdza, że ma to gdzieś i że żeby się pozbyć wszystkich oskarżeń, najlepiej, żeby wydał Rhaenyrę król za mąż właśnie za Daemona. Król odmawia. Rhaenyra zaprzecza temu, żeby do czegokolwiek tam doszło. Daemon ma wywalone w sumie ani nie zaprzecza, ani nie potwierdza, nic nie mówi. I koniec końców król powiedział, że wyda Rhaenyrę za mąż za... To już się pojawiło też w poprzednim odcinku, za syna tego Valeriona, jak on miał na imię? Laenor. Tak, Laenor. <laughs> Hehe. Że wyda ją za mąż właśnie za niego. I bez dyskusji. No wiadomo, Rhaenyra to Rhaenyra miała się już nie zgodzić, no ale król się uniósł tak troszkę i powiedział, że koniec z tym tego dobrego i nie będzie już więcej rozmawiał z nią na ten temat, ma wyjść i koniec. Ona powiedziała, że wyjdzie, ale pod warunkiem, że król pozbawi Otta Hightowera stanowiska Hand of the King, czyli po polsku namiestnika, tak. Że pozbawi go stanowiska namiestnika ze względu na to, no, że oskarżył Rhaenyrę i Daemona o coś, czego nie było. Tak mniej więcej Rhaenyra coś takiego powiedziała i król to robi. Tak, dokładnie, dobrze słyszycie, król to robi. I tutaj przechodząc do właśnie sceny, gdzie król wzywa na pojedynczą audiencję tego Otta, no ta scena jest po prostu tak samo jak Dragonstone w drugim odcinku, ona jest świetna pod względem wizualnym. Strasznie mi się podoba ta scena, tu w screena chyba wkleję, jak stoi sobie Otto, jest taki ponury klimat, takie ponure barwy, szare barwy, takie ciemne, może nie ciemne, tylko zimne. Strasznie mi się to podoba i Otto taki stojący na prawym skraju ekranu, kurczę, no urzekła mnie ta scena, naprawdę. O ile wiadomo, fabularnie dzieje się ważna rzecz, na tym raczej powinniśmy skupić uwagę, to ja bardziej skupiłem uwagę na wizualiach, to muszę przyznać, bo urzekła mnie naprawdę, szczególnie właśnie ten kadr. No mi się takie coś podoba po prostu. No i król pozbawia, dochodząc do meritum tej sceny, właśnie Otta stanowiska namiestnika. Otto jest zdziwiony i tak dalej.
Bo w sumie król już trochę wcześniej go oskarżył o to, że Otto w sumie gra w swoją grę i chce zyskać na tym wszystkim tylko i wyłącznie to, że nie Rhaenyra, która została ogłoszona dziedziczką tronu, zostanie tą dziedziczką, tylko jego wnuk, czyli Aegon, czyli syn Alicent, czyli pierwszy syn króla, na którego cześć właśnie był ten turniej w poprzednim odcinku. No. No i odcinek kończy się sceną już po tym właśnie, jak król pozbawił Otta tytułu i stanowiska. Odcinek kończy się sceną, gdzie Maester chyba w polsku, gdzie Maester przynosi Rhaenyrze jakiś eliksir. Dostajemy, wiecie, taką trochę aurę tajemniczości, jak jakiś ktoś niesie jakiś flakonik i w końcu dochodzi do pokoju Rhaenyry, okazuje się, że to Maester i daje jej właśnie ten flakonik. I tam zaczyna jej tłumaczyć, że przyrządzony niewłaściwie może spowodować jakieś skutki niepożądane i tak dalej. A nawet, tu mamy trzy kropek, że czy chodziło o śmierć? <laughs> Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. No i Rhaenyra w końcu zadaje bardzo istotne pytanie, ale co to jest? <laughs> No, jakby nie patrzeć, to bardzo istotne pytanie, że... A Maester mówi, że herbata. Ja tak przez chwilę miałem takie, co? Ale okazuje się, że chodzi chyba, bo to też nie zostaje wprost powiedziane i trzeba się domyśleć, żeby pozbyć się coś tam wszelkich wątpliwości, czy coś takiego i z takim zakończeniem zostajemy sami ze swoimi myślami po odcinku. O co chodziło konkretnie? No mi się wydaje, że czy to jest jakiś, wiecie, skoro były oskarżenia wobec niej, że była razem z Daemonem, wiecie, razem, blisko. I czy chodzi o to, że jeśli będzie miała dziecko w brzuchu, to żeby nie miała? Wiecie, tak łagodnie mówiąc, o co chodzi, żeby się go pozbyć. Bo jeśli chodzi o coś innego, no to nie wiem, no mi się wydaje, że właśnie o to chodzi. Jeśli o coś innego, to sorki, ale nie zrozumiałem, musicie wybaczyć. No, to w sumie tyle, co miałem zapisane. Tak pokrótce. No bo jak mówię, odcinek... Aha, jeszcze jedna rzecz. Ale to w sumie w podsumowaniu powiem, więc dobra. Koniec spoilerów, przechodzimy do podsumowania. Odcinek był nudny. Kropka. Tak jest moje podsumowanie. Odcinek był nudny. Końcówka, chociaż środek też był dość ważny, powiedzmy. Środek był ważny dla postaci Rhaenyry. Końcówka była ważna ogólnie ze względów politycznych i tych, no jak to się mówi, courtiers, czyli dworzan. O, w kontekście też dworu.
I stanowisk i tak dalej. To już oczywiście nic nie mówię. Była ważna, ale oprócz tego, no, odcinek nie porwał w ogóle. To jest chyba pierwszy raz, gdzie mogę śmiało powiedzieć, że widać taki troszeczkę spadek formy, gdzie po galopujących niekoniecznie akcją, ale po prostu klimatem i jakością pierwszych dwóch, trzech odcinkach, no tutaj widzimy zdecydowanie zwolnienie. Ja wiem, bo widziałem trochę opinii na YouTubie, że praktycznie co każdy odcinek jest mówione, że no w następnym odcinku to będzie się już pewnie działo, no, że cisza przed burzą, no, że zaraz to będzie się działo. Ja takiego czegoś nie mówiłem, no bo ja zdaję sobie sprawę, że wcale nie musi się dziać. No i oczywiście się nie dzieje. <laughs> Ale no, nic nie mówię. Jakby wiem, że wiele osób czytało książki, więc teoretycznie wie, że coś powinno się dziać. No ja nie czytałem, więc nie wiem. No dlatego też się nie wypowiadam za bardzo na temat tego, co będzie, bo po prostu czekam na to, co będzie i tyle. Nie przypuszczam za dużo, tylko oczekuję w spokoju kolejnych odcinków. Ale jak mówię, odcinek parę ważnych kwestii nam przedstawia, ale jest, podsumowując tak ogólnie, to no troszeczkę się przy nim wynudziłem, muszę przyznać. Bo ni to akcji, ni to jakichś wielkich intryg takich, wiecie, na skalę taką, że po prostu nas wciągają i że nie możemy się doczekać, co z tego wyjdzie. Oprócz faktycznie tej końcówki, która była ciekawsza, no to odcinek kiepski. Bo to nie jest tak, może i nie powinienem porównywać, ale chyba to zrobię. To nie jest tak, jak mamy w Malazjańskiej, powiedzmy, Księdze Poległych, gdzie tam praktycznie każdy dialog, dosłownie każdy, w 800-stronicowej książce prawie że każda scena, bo dialog może nie, przesadziłem, ale praktycznie każda scena od jakichś, wiecie, przerw fabularnych albo nam ujawnia coś ważnego z przeszłości, albo zapowiada coś, co będzie, albo pokazuje nam coś, co się dzieje ważnego. Tam praktycznie, mówię, każda scena jest czymś ważnym. Dlatego też ta seria mnie tak wciąga, no bo tam praktycznie zawsze się coś dzieje, nawet jeśli nie ma akcji, to w dialogach się dowiadujemy czegoś istotnego, czegoś, co nas tak wciąga. Tutaj tego nie ma. Tutaj do połowa odcinka, 3/4 tego odcinka są zbędne moim zdaniem, są po prostu nudne. No i tak mogę to podsumować. 20 minut jest, po wycięciu będzie, nie wiem, z 16-17 pewnie, bo miałem sporo przerw tutaj w nagrywaniu, widać te cięcia, pewnie słychać w sensie.
No, jest już późna godzina, więc nie będę przedłużał bardziej. No, co tydzień kolejny odcinek, w sobotę pewnie live'ik. Co dalej się zobaczy. Już nie będę też co odcinek wspominał o tych sojuszach. Sojusze w drodze. Spokojnie, będzie materiał w swoim czasie. No, chyba tyle. Tak jak zawsze mówię, jak się będzie trzeba coś dopowiedzieć, to się dopowie w następnym odcinku. No, przepraszam za zmęczony głos mój. Nie brzmi on zbyt zachęcająco, wiem. Ale no, ciężko mi coś na to poradzić. Przepraszam. Okej, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć i papa. Wszystkie pożegnania możliwe. Yo, yo, yo.